Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem 3I Atlas, trzy możliwe scenariusze wydarzeń, które nas czekają. 15 października 2025 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Przygotuj się, to niezwykły tekst do kawki i ciasteczka, tylko do złapania się za głowę i powiedzenie cudzysłów okymać, chyba coś tylko tego, coś tu nie gra. Nazwa 3I Atlas, typ oficjalnie kometa międzygwiezdna, pochodzenie spoza Układu Słonecznego, prędkość około 26 km na sekundę, czyli mocno ponad standard dla komet i większa niż trzecia prędkość kosmiczna, czyli 16,7 km na sekundę, to trzeba powiedzieć jasno, czyli może opuścić nasz Układ Słoneczny, mówiąc jasno. Czas wejścia do układu 2024-25, status obserwacyjny przez teleskopy na całym świecie, w tym Hubble'a i Jamesa Webba, czyli niby nic takiego, ale gdy spojrzysz bliżej, to sprawa zaczyna się tak, powiem, śmierdzieć, bo ten obiekt nie zachowuje się jak coś cudzysłów zwykłego. 3I Atlas, anomalie i dziwactwa. Może to być statek międzygwiezdny również, trudno mi powiedzieć, jak to może wyglądać. Kometa emituje światło, nie tylko odbija promieniowanie słoneczne, w danych optycznych coś się tu nie zgadza. 3I Atlas emituje więcej światła niż wynikałoby to z odbicia słonecznego, czyli jakby coś wewnątrz niego działało. Kometa, statek, sonda, a może hybryda organiczno-techniczna, coś w stylu cudzysłów żyjącej maszyny, archeotyp z dawnych mitów, teraz wracający w realu, czy to słynne Nibiru leci. Ponadto trajektoria lotu zbyt jest cudzysłów czysta. Obiekt leci jak po sznurku, idealnie stabilnie, bez chaotycznych fluktuacji, które typowe komety mają, gdy zbliżają się do Słońca. To wygląda jak kontrolowany kurs, a nie przypadkowy dryf bezwładnego ciała niebieskiego, jakimi są standardowe komety. Obiekt 3I Atlas jest zbyt stary, by być kometą. Szacunki wieku nawet 7 miliardów lat, czyli starsza niż Słońce. Tylko niby i jak oni to wyliczyli, na jakiej niby podstawie. I tu pojawia się pytanie, czy to naprawdę kawałek lodu, który przetrwał tyle miliardów lat w nienaruszonym stanie, czy raczej artefakt, coś stworzonego dawno temu przez cywilizację, która istniała, zanim nasz Układ Słoneczny się narodził. No i 3I Atlas ma nietypowy skład chemiczny. Wstępne dane z teleskopów sugerują obecność pierwiastków rzadkich i to w dziwnych proporcjach, tak jakby to nie była zwykła kometa z wody, pyłu i tylko mieszanka o nieznanym pochodzeniu, może nawet materiałów technologicznych, które udają lód. Poprzedni obiekt międzygwiezdny Oumuamua też był dziwny, miał kształt cygara, przyspieszał bez reakcji gazowych i znikał z radarów. Teraz pojawia się 3I Atlas i robi podobne numery. Dwa takie przypadki w jednej dekadzie to nie przypadek, to mogą być po prostu loty zwiadowcze. 3I Atlas, co to może być? Ciąg dalszy poniżej polecam też. 3I Atlas, co to może być? Scenariusz A. Naturalny, ale ekstremalnie rzadki obiekt. Pochodzenie z obrzeży galaktyki, z jakiegoś starego systemu, który już nie istnieje. Może to resztka planety albo fragment zniszczonego ciała gwiazdowego. Nie cudzysłów obcy statek, tylko cudzysłów kosmiczny trup z dawnych czasów. Ocena prawdopodobieństwa 45,67%. Scenariusz B. Sonda obcych, technologiczna, zwykły statek typu UAP, UFO. Kurs ma stabilny i zbyt czysty. Własna emisja światła sugeruje źródła energii wewnątrz obiektu. Pojawia się w okresie, gdy Ziemia osiąga szczyt rozwoju technicznego. Może to skanery lepiej rozwiniętej cywilizacji, które obserwują, kto w galaktyce się budzi. Ocena prawdopodobieństwa 30,04%. Scenariusz C. Obiekt hydrobudowy, biotechnologiczny. Połączenie żywej tkanki odpornej na surowe warunki kosmiczne, jak i materiałów technologicznych. Coś jak kwantowe komputery połączone do żywych sieci neuronowych, tylko dużo bardziej zaawansowane, zrodzony przez jakąś inteligentną cywilizację, ale pozostawiony samemu sobie od miliardów lat. Może być czymś w rodzaju cudzysłów żywej sondy, która przeszła ewolucję biologiczno-mechaniczną, działa automatycznie, reaguje na promieniowanie, może nawet uczyć się środowiska. Ocena prawdopodobieństwa 20,97%. Scenariusz D. Celowa mistyfikacja, ukrywana wiedza, dane o 3I Atlas mogą być filtrowane, by nie Nie wywoływać globalnej paniki. Wszystkim Wam polecam obejrzeć miniserial cudzysłów Koniec dzieciństwa, w którym przedstawione są rezultaty przybycia kosmitów na Ziemię. NASA i ESA publikują tylko część informacji, resztę ukrywają. Jeśli to statek, oficjalna narracja będzie brzmiała cudzysłów to tylko kometa, a spiskowców zapraszam wypierdy i tak dalej. Ocena prawdopodobieństwa 5,52%. Ciąg dalszy poniżej, polecam też. 3I Atlas, czyli co to może być, może dla nas znaczyć. Jeśli 3I Atlas okaże się sztuczny, to znaczy, że nie jesteśmy sami i co więcej, ktoś nas już od dawna obserwuje. Ponadto jeśli to wyjdzie na jaw, to rezultaty mogłyby być takie jak w pierwszym odcinku tego miniserialu polecanego przeze mnie powyżej. Cudzysłów koniec dzieciństwa. Nie ma co się śmiać, to byłby sygnał, że w skali kosmicznej jesteśmy dopiero dziećmi, a inni gracze są tu od eonu czasu. Ale jeśli nawet okaże się naturalny, to i tak jest pod znakiem czegoś większego. Wszechświat jest dziwniejszy niż nasze modele zakładają, bo każda taka kometa, anomalia to jak dziura, wyrwa w Matrixie, przypomnienie, że świat jest prosty, logiczny i uporządkowany. To układ złożony z tajemnic, które tylko udają, że są martwe, więc 3I Atlas to nie cudzysłów zwykła kometa, to test percepcji ludzkości, to lustro, w którym odbija się pytanie, czy jesteśmy gotowi przyjąć, że wszechświat to nie zimny mechanizm, tylko żywa istota, która czasem do nas porozumiewawczo mruga przez teleskopy. Wszystko jest możliwe, tak trzeba by było powiedzieć. Dziękuję Państwu za uwagę, żegnam się i do zo.